Celem zadania jest obliczenie wartości pH miareczkowanego roztworu, gdy zobojętnieniu ulegnie połowa początkowej liczby jonów wodorotlenkowych, czyli w konsekwencji dokładnie połowa naszego roztworu wodorotlenku baru, czyli też połowa musi przereagować tego wodorotlenku baru. Co wiemy? Wiemy, że reakcja przebiega zgodnie z równaniem. Powstaje chlorek baru plus woda. No i teraz, co wiemy na temat naszych dwóch roztworów? Wiemy, że tego roztworu mieliśmy 0,05 decymetra sześciennego, czyli nasze 50 cm3. Roztworu kwasu solnego zużyliśmy dokładnie 40 cm3, czyli 0,04 decymetra sześciennego, a miał on stężenie molowe równe 0,35 mola na decymetr sześcienny. Od razu możemy policzyć, ile to jest moli kwasu, czyli liczba moli HCl-u, jaki całkowicie przereagował, wynosi 0,04 razy 0,35, co daje nam 0,014 mola. Teraz ważna sprawa. Musimy się dowiedzieć, ile moli wodorotlenku baru przereagowało do momentu, kiedy połowa jego ilości została zobojętniona, czyli w takim razie połowa też naszej ilości HCl-u musiała wejść w reakcję. Czyli HCl-u musiało wejść w reakcję w takim razie 0,007 mola, tyle go przereagowało do momentu, o którym mowa jest w treści zadania. W konsekwencji ile musiało przereagować wodorotlenku baru? No, policzmy. 1 mol wodorotlenku reaguje z 2 molami kwasu, czyli ile moli musiało przereagować, jeśli w reakcję weszło 0,07 mola kwasu. No i ten x wyniesie 0,0035 mola wodorotlenku baru przereagowało do momentu, kiedy jego połowa ilości nam się zobojętniła za pomocą kwasu. Teraz musimy się dowiedzieć, jaka była objętość naszego roztworu w tym momencie miareczkowania. W tym celu trzeba policzyć, jaka objętość roztworu kwasu została wprowadzona do roztworu analitu, czyli do naszych 50 cm3. Wiemy, że była to objętość, w której znajdowało się 0,007 mola kwasu solnego, wobec czego Musimy skorzystać teraz ze wzoru na stężenie molowe i tą objętość sobie policzyć. Nasza objętość to jest liczba moli przez stężenie molowe, wobec czego będzie 0,007 mola kwasu, tego HCl, przez stężenie molowe, czyli 0,35 mol na decymetr sześcienny, daje nam 0,007 dzielone przez 0,35, to jest 0,02 decymetra sześciennego, czyli 20 cm sześciennych. No i teraz już jesteśmy bardzo niedaleko rozwiązania naszego zadania, dlatego że objętość naszego roztworu w momencie, o którym mowa jest w zadaniu, wynosi 0,07 decymetra sześciennego. A do naszych obliczeń potrzebujemy jeszcze znać, jaka była liczba moli wodorotlenku baru w tym momencie. Wiemy, że połowa przereagowała, wobec czego jeśli połowa przereagowała, to znaczy, że przereagowało dokładnie tyle moli, co w tym momencie podkreślam wodorotlenku baru. Zgodnie z równaniem reakcji chemicznej, tyle musiało przereagować. Czyli teraz liczymy stężenie molowe tego wodorotlenku baru w momencie, gdy połowa jego przereagowała. Czyli to jest 0,035 mola dzielone przez 0,07 decymetra sześciennego, czyli 0,0035 dzielone przez 0,07, co daje nam 0,05 mola na decymetr sześcienny. To jest roztwór wodorotlenku baru, o którym mowa jest w zadaniu w tym momencie miareczkowania. No ale od nas oczekuje się policzenia pH. Żeby policzyć pH, najpierw musimy policzyć pOH, bo mówimy o roztworze, w którym mamy znaczną liczbę jonów OH-, która jest dużo większa od jonów H+. pOH to jest minus logarytm ze stężenia jonów OH-. Teraz pytanie, ile to stężenie wynosi? Jest ono dokładnie dwukrotnie większe niż stężenie tego wodorotlenku baru. Z równania, gdybyśmy sobie napisali dysocjacji wodorotlenku, widzimy, że z jednego mola wodorotlenku powstają 2 mole jonów OH-, czyli ich stężenie w układzie jest dwukrotnie większe niż stężenie samego wodorotlenku baru, czyli wynosi ono 0,05 razy 2. No i z tej wartości, może napiszę jeszcze raz, musimy policzyć nasz logarytm, czyli 0,05 razy 2 i z tego wyjdzie nam wartość pOH roztworu minus logarytm z 0,1 w takim razie będziemy mieć, co daje nam wartość 1. Ponieważ od nas oczekuje się policzenia pH, wiemy, że pH to jest 14 minus pOH, zatem 14 odjąć 1 daje nam 13.
Możemy teraz odpowiedzieć na zadane pytanie w zadaniu. W momencie, kiedy połowa jonów OH- pochodzących z dysocjacji wodorotlenku baru zostanie zobojętniona podczas miareczkowania kwasem solnym, wartość pH roztworu będzie wówczas mieć wartość równą 13.